Zaczynamy program Gościniec Radia Warta. Dzisiaj porozmawiamy sobie o pieniądzach, które Starostwo Powiatowe we Wrześni ma dla organizacji pozarządowych. Moim Państwa gościem jest naczelnik Wydziału Promocji Spraw Społecznych i Sportu w Starostwie, Mateusz Maserak. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Konkurs dotyczy organizacji pozarządowych i tego, co mogą robić za pieniądze, które od Was uzyskają. Na czym polegają takie konkursy? Dla kogo są przeznaczone? Dokładnie.
Konkursy ofert przede wszystkim są skierowane dla organizacji pozarządowych, czytaj stowarzyszeń, fundacji, kół gospodyń wiejskich, które w ostatnim czasie bardzo prężnie zaczęły na naszym terenie również działać i które będą realizować zadania powiatu w obszarze poszczególnym ogłoszonym w konkursie ofert, czyli mówimy m.in. o kulturze, o zdrowiu, o działaniu na rzecz w wieku emerytalnym, kulturze fizycznej. W wszystkich tych obszarach mogą realizować zadania, co ważne, musi na to im pozwalać ich statut, a więc w obrębie własnych zadań, które mają ujęte w statucie, mogą takie propozycje do nas zgłaszać. Te zadania, które będą chcieli realizować przy współudziale środków finansowych z budżetu powiatu wrzesińskiego, muszą być przede wszystkim skierowane do naszych mieszkańców, odpowiadać na ich potrzeby. A tak jak wiemy, tych organizacji powstaje coraz więcej i one odpowiadają na jakieś potrzeby, powstały z jakiegoś względu, zrzeszają miłośników danego sportu, danej dziedziny życia, czy też przyświeca im jakiś po prostu wspólny cel. I jeżeli wpiszą się w właśnie ten nabór, który w tym roku ogłosiliśmy w 10 obszarach, no to jak najbardziej zachęcamy ich do tego, aby taką ofertę złożyć na zadanie publiczne, które będzie współfinansowane właśnie ze środków naszego powiatu.
Czyli może to być na przykład jakiś, nie wiem, kameralny koncert kultury, choćby wschodu, prawda? Coś nie porównuję do Kaziuków, bo to już duża impreza, ale coś w tym stylu. Jeśli jest takie zapotrzebowanie, stowarzyszenie złoży odpowiednie dokumenty, to ma szansę uzyskać dofinansowanie.
Oczywiście ma szansę uzyskać, ale jak pan wspomniał, zachęcamy też, aby organizacje chciały organizować też takie duże wydarzenia jak Kaziuki i to przy naszym udziale jak najbardziej byłoby mile widziane, ponieważ często zdarzają się też takie oferty, gdzie oferenci, te stowarzyszenia, te fundacje chcą robić nie tylko coś w obrębie własnej instytucji dla swoich członków, ale właśnie wychodzić dla odbiorców, którymi są mieszkańcy całego powiatu. Tak więc zachęcamy.
Może złe słowo, niech fantazja nie ogranicza, ponieważ
Ograniczą na pewno fundusze, o czym zaraz porozmawiamy.
muszą być ograniczone fundusze, a zwłaszcza w tym roku, gdy mamy do czynienia z tak dużą inflacją, to już dziś apeluję do wszystkich, którzy chcą złożyć ofertę, aby koszty naprawdę przeanalizować bardzo dobrze. Starajmy się, aby te oferty były podparte jakąś prognozą kosztów, żeby te koszty nie były wyciągnięte z kapelusza, ponieważ później ta oferta jest wiążąca w momencie podpisania umowy. Dlatego to też jest ważne, aby gdzieś te koszty były naprawdę racjonalne.
Trzeba to dobrze przemyśleć. Wspomniał pan na początku o 10 obszarach, w których będzie można starać się o takie dofinansowanie. Jakie to obszary?
Jest to ochrona i promocja zdrowia, edukacja, pomoc społeczna, działalność na rzecz osób w wieku emerytalnym, wspieranie i upowszechnianie kultury fizycznej, działalność na rzecz osób niepełnosprawnych, kultura, sztuka, ochrona dziedzictwa narodowego, ratownictwo i ochrona ludności, działalność na rzecz dzieci i młodzieży oraz ekologia. Każda ta dziedzina ma określoną pulę środków, nie jest ona równa. I tak największą pulę środków mamy do dyspozycji w obszarze kultury, ponieważ widzimy, że przez ten szereg lat, których konkurs ofert przez powiat wrzesiński jest ogłaszany, tam wpływa najwięcej ofert, że ten obszar kultury jest dość szerokim zainteresowaniem.
Ale chyba też tęsknimy za wszelkimi wydarzeniami kulturalnymi, patrząc na dwa takie covidowe lata, kiedy wiele imprez musiało być odwołanych.
Jak najbardziej i to widać, że mieszkańcy chcą uczestniczyć w wydarzeniach, które my organizujemy jako jednostki samorządu terytorialnego, ale też wychodzą z własnej inicjatywy, co jest super, bo tworzymy społeczeństwo obywatelskie i te inicjatywy oddolne są bardzo potrzebne, a nawet bym powiedział, że one mogą wskazywać nam kierunek dalszego działania, ponieważ pokazują to, czego mieszkańcy oczekują od tutaj powiatu.
Czyli jest szansa, że jeśli jakieś stowarzyszenie wpadnie na dobry pomysł, który zostanie ciepło przyjęty przez mieszkańców, to urzędnicy przychylniejszym okiem spojrzą i na przykład sami włączą się mocniej w organizację tego wydarzenia, żeby było większe, lepsze, fajniejsze.
Tak, tylko musimy wtedy już współpracować z tym stowarzyszeniem. Pomijam tutaj aspekt konkursu ofert, ponieważ tutaj mamy komisję.
Tak, ja myślę o kolejnym, że tak powiem, etapie.
Tak, myślę, że jeżeli są to inicjatywy fajne, które możemy przeprowadzić. Przykładem są na przykład warsztaty z makramy, które jedno ze stowarzyszeń 2 lata temu zorganizował w ramach otwartego konkursu ofert. Było bardzo dużo zainteresowanie. W ubiegłym roku powiat podjął takie zadanie między innymi w ramach Powiatowej Akademii Pozytywnego Myślenia. Tak więc ta współpraca z organizacjami pozarządowymi jest naprawdę Bardzo potrzebna i myślę, że warto z niej korzystać, pielęgnować i rozwijać.
Najwięcej na kulturę, drugie w kolejności, zadanie, które może liczyć na jakieś pieniądze.
No i tutaj myślę, że to nie będzie zaskoczeniem.
Sport?
Wiek emerytalny dla emerytów, dla osób w wieku starszym, którzy także na naszym terenie są bardzo prężnymi organizacjami, mają wiele ciekawych pomysłów i to też, o czym mówiliśmy przed chwileczką, COVID spowodował u osób starszych też duże odosobnienie, ponieważ no, była to grupa wiekowa bardzo narażona na zakażenie koronawirusem, dlatego też potrzeba tych działań w wieku emerytalnym jest jak najbardziej uzasadniona i tu również widzimy od kilku lat, że tych ofert wpływa naprawdę bardzo dużo.
Jaką pulę pieniędzy przeznaczył w tym roku powiat wrzesiński na wszystkie te działania?
Łącznie w tym roku na te 10 obszarów mamy do dyspozycji 132,5 tysiąca złotych. Wydaje się to być dużą kwotą, jednak jeżeli podzielimy to na te 10 obszarów, na wszystkie oferty, które będą wpływać, no to niestety organizacje muszą się liczyć z tym, że no, poziom dofinansowania nie będzie taki, na jaki wnioskują. Częściowo będą to koszty ograniczone, na przykład do jakiegoś mniejszego zakresu działań. Przykładowo jakieś stowarzyszenie chce zrealizować 10 spotkań, warsztatów, no to gdzieś z tyłu głowy trzeba mieć również to, że może się zdarzyć, że tych środków będzie mniej, dlatego tych warsztatów wtedy też sukcesywnie będzie mniej.
Ale trzeba też myśleć o tym, że jest to tylko dofinansowanie, więc powiat nie sfinansuje całego działania.
Tak.
Stowarzyszenie musi szukać też innych środków, żeby za wszelką cenę zrealizować ten swój plan.
Oczywiście, że tak. Wymogiem, który stawiamy organizacjom pozarządowym, jest wkład własny w wysokości minimum 10%. To jest obligatoryjne i tutaj nie możemy tego w żaden sposób zmienić. Część organizacji również przy swoich zadaniach proponuje pobieranie opłat od adresatów. Muszą to wykazać wówczas w ofercie, na jakim poziomie będzie ta składka na to wydarzenie.
Na przykład płatne warsztaty, tak?
Na przykład to wszystko gdzieś tam muszą sobie właśnie ułożyć, przemyśleć, ponieważ od złożonej oferty mogą nastąpić małe korekty w ciągu roku, ale jakby zakres i istota zadania nie może się zmienić w momencie, kiedy otrzymają niższe dofinansowanie i będą musieli się zmierzyć z realizacją tego zadania. Oczywiście organizacja może zdecydować się, że nie będzie realizować tego zadania, jednak myślę, że no jest to wówczas strata, dlatego Jest ten czas do 8 marca, ponieważ do 8 marca można składać oferty, aby przemyśleć to, co chcielibyśmy w tym roku zrobić, jakie mamy priorytety, dla kogo, za ile, poszukać gdzieś nawet do własnego rozeznania się, jak te koszty będą szacunkowe wyglądać, na jakim poziomie całe zadanie zostanie skalkulowane.
Gdzie można szukać informacji na ten temat? Na pewno u was, ale strona powiatu też pewnie pomoże.
Strona internetowa www.września.powiat.pl, także za pośrednictwem naszego Facebooka, dla niektórych również Biuletyn Informacji Publicznych, jeżeli będą się tam orientować, jak odszukać dane informacje, ale zachęcam również do tego, aby jeżeli jakiekolwiek stowarzyszenie, organizacja ma jakieś pytania, przyjść do Starostwa Powiatowego, do Wydziału Promocji Spraw Społecznych i Sportu, bądź wykonać telefon. Jeżeli są jakieś pytania, niejasności, to oczywiście rozwiejemy te wątpliwości, pokażemy, jak można to zrobić. Też od kilku lat oferty składane są wyłącznie za pośrednictwem aplikacji generatora ENGO. Proszę się go nie bać. Przede wszystkim ten generator pomaga organizacjom, ponieważ on nie pozwoli na zrobienie błędu formalnego, co w konkursie ofert jest bardzo istotne, ponieważ wtedy oferta nie jest odrzucona.
Bo jest odrzucony wtedy wniosek.
Pokazuje wszędzie, gdzie należy wypełnić, są podpowiedzi, co tam należy wpisać, jaką wartość. No i ten generator prowadzi tak naprawdę przez cały proces złożenia tego wniosku do momentu kompletu dokumentów, które należy złożyć w starostwie powiatowym właśnie do 8 marca. Prowadzi cały czas i naprawdę może dla niektórych, którzy są przyzwyczajeni dla wersji papierowej, będzie to jakiś problem, to wówczas zapraszam, pokażemy, jak ta aplikacja wygląda, że nie należy jej się bać i złożyć tą ofertę w tym generatorze. Tam jest bardzo istotna taka suma kontrolna, która się na końcu wygeneruje i wówczas, jeżeli ta suma kontrolna będzie, ten wniosek drukujemy, mamy pewność, że ta oferta przeszła przez generator, jest złożona w starostwie, bo ją tam dostarczyliśmy do 8 marca. Wtedy mamy pewność, że oferta zostanie sprawdzona pod względem formalnym, później merytorycznym. Komisja oceni tą ofertę, a później Zarząd Powiatu Wrzesińskiego w drodze uchwały podejmie decyzję, jakie zadania i w jakiej wysokości otrzymają wsparcie w tym roku.
Wygląda to prosto, proszę Państwa. Na pewno dacie radę. Szczegóły na choćby stronie powiatu wrzesińskiego. Tam można sobie poczytać, na czym polega ten otwarty konkurs ofert dla organizacji pozarządowych, a urzędnicy pomogą. Dziękuję bardzo. Moim i Państwa gościem był dzisiaj naczelnik Wydziału Spraw Społecznych, Wydziału Promocji Spraw Społecznych i Sportu Starostwa Powiatowego we Wrześni, Mateusz Maserak. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.